Dzień dobry, witamy w piątek. Dziś piąteczek, piątunio, także e, miłego weekendu początek. Kochani, co takiego? Dzisiaj siatkarki Chemika Police rozgrzewają atmosferę i elektryzują powietrze nad Szczecinem, czyli mecz. Liczymy na to, że dziewczyny go zdobędą i że będzie się działo nie tylko na parkiecie, ale i po nim świętowania nie będzie końca. Po emocjach związanych z siatkówką przenosimy się szybciutko do Polic, gdzie na terenie ośrodka, specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego numer jeden dla dzieci niepełnosprawnych ruchowo odbędzie się Bieg Korczaka. To już piąta edycja tego biegu, e, piąta stacjonarna, gdyż były w czasie pandemii dwie, powiedzmy, internetowe, gdzie biegaliśmy sobie sami w domu przed komputerami i tak też można było za- zaliczyć ten bieg. Ale stacjonarny bieg po raz piąty się odbywa w Policach, do którego gorąco zachęcamy. On jest połączony również z dniami otwartymi w tymże ośrodku. Ale naprawdę warto skorzystać, warto zobaczyć, jak dzieciaki fantastycznie biegają, biorą, jakie emocje towarzyszą ich biegom, a te zaczynają się już o godzinie dziesiątej. O godzinie jedenastej piętnaście planowane jest wręczenie nagród. O dwunastej startuje bieg Nordic Walking na dystansie pięciu kilometrów na terenie ośrodka. To już jest dla seniorów, powiedzmy. I tutaj przynajmniej w ubiegłych latach była naprawdę bardzo ostra rywalizacja. Kijki szły mocno w ruch, nie tylko po, podpierając się, ale i tam gdzieniegdzie trącały się, co by zdobyć lepsze miejsce. Także warto kibicować, warto to oglądać. A trasa jest naprawdę też piękna, nie trzeba być koniecznie na samym ośrodku. Można w lesie towarzyszyć, choć i dystans pod górkę na terenie ośrodka też jest ciekawym i widowiskowym. Dlatego zachęcamy, a o godzinie trzynastej trzydzieści startuje bieg główny, także również na dystansie pięciu kilometrów z małym ogonkiem, dlatego zachęcamy do kibicowania, do oglądania, a może nawet ktoś się rozochoci i zachęci do tego, by wystartować w biegu w przyszłym roku. Gorąco zachęcamy, gorąco polecamy ten bieg, te zawody w Policach. No cóż, czas w sporcie przejść do królowej sportu, jak mówią niektórzy, czyli do piłki nożnej. Na początek może jednak zacznijmy od niższych rozgrywek, tych, które prowadzi Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej. Tu o dwunastej możemy spotkać się w Stołczynie, gdzie Hutnik Szczecin podejmuje Morzycko-Moryń w ramach rozgrywek drugiej grupy klasy okręgowej. I to będzie rywalizacja sąsiadów z tabeli, tak więc zapowiada się ciekawy mecz.
Takie mecze między sąsiadami o punkty są naprawdę interesujące. Jeszcze zajrzyjmy do grupy, do klasy A w grupie drugiej. Tutaj naprawdę dużo drużyn z naszej północy się mocuje ze sobą. I tak o piętnastej startuje mecz w Wielgowie, gdzie tamtejsza Wielgowia podejmuje Świt Szczecin Skolwin. O tej samej godzinie rozpocznie się mecz w Policach, gdzie Chemik dwa zmierzy się z Rybakiem Trzebież. Kwadrans później, piętnasta piętnaście, Czarni Szczecin zmierzą się z Odrzanką Radziszewo. O szesnastej trzydzieści Sztorm Szczecin rozegra spotkanie z Wołczkowem Bezrzecze, a o osiemnastej w Tanowie Tanowia podejmuje Grot Gardno. Patrząc na tabelę, ciekawie zapowiada się naprawdę rozgrywka w Policach i w Tanowie. W Policach Rybak Trzebież będzie na pewno chciał uszczypnąć Chemika Police. Nie jest tajemnicą, że Rybak Trzebież ma chętkę na to, by wskoczyć do wyższej klasy rozgrywek. Ale tam, podobnie jak zresztą Świt Skolwin, pozostaje do rozstrzygnięcia kwestia stadionu i obiektu i remontu, jaki tam trzeba wykonać, również w Szczecinie. Teraz przejdźmy do rozgrywek prowadzonych przez już P Z P N, czyli rozgrywek, można powiedzieć, szczebla centralnego i na początek okazuje się, że jest mecz Ekstraklasy, gdzie Pogoń Szczecin o godzinie piętnastej podejmuje Piasta Gliwice. Choć Piast zajmuje dopiero trzynaste miejsce, z pewnością ma chęć uszczknąć co nieco punktów w Szczecinie. Czy im się to uda? No zobaczymy. Czy trzynastka będzie pechowa dla Pogoni Szczecin? Mamy nadzieję, że nie. Choć Piast na to bardzo liczy, jak, tak jak na to, że Pogoń nastawia się bardziej niż na mecz z nimi, na mecz w Pucharze Polski, który przypomnijmy już drugiego maja i z pewnością będzie chciała spra- Piast będzie chciał sprawić trochę kłopotów portowcom. Także kibiców Pogoni zachęcamy do kibicowania naszym i wsparcia ich, co by nie było niespodzianki. A o godzinie siedemnastej wszystkich zapraszamy do kibicowania Świtowi Szczecin, który to zacznie swą rywalizację z Kartuzją Kartuzy na stadionie przy Stołczyńskiej. No, Kaszubi będą chcieli z pewnością uszczknąć punktów Świtowi, który zmierza do drugiej ligi, a biorąc pod uwagę, że przytrafiło się małe potknięcie z Unią Swarzędz i Świt przegrał tam jeden zero, teraz Kartuzja z pewnością będzie chciała sprawić trochę kłopotów Świtowi, tym bardziej, że w czerwcu Kartuzja ze Świtem wygrała aż dwa zero.
Tak więc zapowiada się naprawdę mocny i ciekawy mecz. I dodatkowo na plus dla Kartuzji trzeba przyznać może być to, że nowy trener, nastąpiła zmiana trenera w trakcie rozgrywek i nowy trener z pewnością będzie chciał pokazać, na co go stać, i to właśnie na Świcie Skolwin, który jest liderem tabeli. Z pewnością będą chcieli zamieszać naszym, dlatego zachęcamy do kibicowania Świtowi Skolwin. Przybywajcie na stadion, Gięta stadionowa czeka na was, popić kawę można, także zachęcamy do odwiedzenia stadionu i wspierania drużyny Świtu. No cóż, weekend, jak widzimy, zapowiada się sportowo bardzo mocno. Siatkówka, biegi, piłka nożna. Zachęcamy do kibicowania, zachęcamy, by ruszyć się z domu i odwiedzić obiekty sportowe, by w przepięknym terenie, w przepięknym plenerze kibicować biegaczom w Policach w trakcie biegu Korczaka, wybrać się na stadiony, zarówno ten Pogoni czy Świtu Szczecin, diametralnie różne obiekty, ale ten w Skolwinie potrafi zaskoczyć, zwłaszcza kibiców, którzy jeszcze tu nie byli i nie widzieli widoków, jakie towarzyszą trochę dalej za w czasie przerwy na przykład można podziwiać, jak przepływają statki po Odrze. To wszystko jest doskonale widoczne z trybun. Także zachęcamy do kibicowania, zachęcamy do odwiedzania. Ruszmy się z domu, nie siedźmy przed komputerami. Do zobaczenia w następnych wiadomościach.